Prezydent w drodze do Niemiec. To najtrudniejszy czas od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Andrzej Duda. To najtrudniejszy czas od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku dla NATO i Unia Europejska. To jest chyba najtrudniejszy czas od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku dla całej wspólnoty Zachodu, NATO i Unia Europejska. Bardzo intensywne działania wojsk rosyjskich wskazujące na możliwość inwazji na Ukrainę, coraz większe gromadzenie wojsk na wzdłuż granicy ukraińskiej na Białorusi, trwające rosyjskie manewry, to wszystko powoduje, że jest absolutna konieczność zwarcia szeregów, wspólnego działania i solidarności międzynarodowej, powiedział prezydent Andrzej Duda przed wylotem do Niemiec. W Berlinie spotka się z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem oraz kanclerzem Niemiec Olafem Scholzem. Rozmowa będzie dotyczyła bezpieczeństwa w regionie Europy Środkowej i Wschodniej wobec groźby rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Z satysfakcją przyjąłem tę propozycję. Sześć lat zabiegaliśmy o to, żeby to spotkanie w tej formule mogło nastąpić. Mówię o sześciu latach swojej prezydentury, mówił w poniedziałek o spotkaniu Trójkąta Weimarskiego prezydent Duda. Spotkanie w formacie Trójkąta Weimarskiego. Andrzej Duda podkreślał, że chce, by spotkania w formacie Trójkąta Weimarskiego były realizowane także w czasie jego prezydentury, ponieważ, jak mówił, jest to ważne dla współpracy europejskiej. Pomiędzy Wschodem a Zachodem jesteśmy my, czyli Polska w Europie Środkowej. Uważałem, że powinniśmy rozmawiać zarówno z naszym największym sąsiadem, z Niemcami, jak i powinniśmy rozmawiać także z Francją, która jest potęgą europejską. Cieszę się, że ten format jest kontynuowany także i teraz, mówił prezydent Duda. Szef gabinetu prezydenta Paweł Szrot informował, że tematem rozmowy przywódców będą sprawy bezpieczeństwa w regionie Europy Środkowej i Wschodniej. Prezydent Francji Emmanuel Macron w minionym tygodniu po rozmowie telefonicznej z prezydentem Dudą przekazał, że spotkanie przywódców Polski, Niemiec i Francji w Berlinie będzie poświęcone sytuacji wokół Ukrainy. Groźba inwazji Rosji na Ukrainę pod koniec ubiegłego roku Rosja, która skoncentrowała przy granicach Ukrainy ponad sto tysięcy żołnierzy, sformułowała szereg żądań wobec U S A i NATO, nazywając je propozycjami w sprawie gwarancji bezpieczeństwa. Rosja domaga się prawnych gwarancji nierozszerzenia NATO między innymi o Ukrainę. Kraje sojuszu wykluczyły już spełnienie tego postulatu. W przypadku niezrealizowania żądań Moskwa zapowiada kroki, w tym militarne, chociaż nie precyzuje, jakie mogłyby to być działania. Ukraina i państwa zachodnie uważają, że skoncentrowanie żołnierzy przy ukraińskiej granicy przez Rosję ma służyć wywarciu presji na Kijów i wspierającego stolicę. Eksperci wojskowi oraz zachodnie rządy mówią o realnej groźbie rosyjskiej agresji.